Jest nam bardzo w polskim domu ciężko, bo jestem z normalnego polskiego domu, takiego prawdziwie polskiego. Czy to moja wina? Nie, to nie jest moja wina. Tak mnie wychowano i wszyscy tacy jesteśmy. Nic ci ludzie złego nie robili, a takich nienawidzono. Dlaczego? Dlaczego mam się wstydzić, że ja, po cichu się mówi w pracy, że ja akurat jedna na PiS głosowała, dwie głosowały, wiem, w mojej pracy tylko. I czego ja mam się wstydzić, że ja myślę po polsku?